Będziesz w, w komisji.
Jurado.
Dlaczego? Por qué?
Because I dance well.
No zbieramy ekipę, żeby fajny skład wyklarować i będziemy po prostu tworzyć grupę cheerleaderek, które będą występować na meczach, będą wspierać waszych piłkarzy, naszych i będzie się działo.
Mhm.
Dziewczyny się trochę stresują.
Julia jestem.
Julia.
Ja jestem Alicja.
Maja.
Kaja.
Ola.
Hej. Julia.
Cześć Julia.
Cześć Kamila. A ty się chyba zna, Weronika.
Wiem. A ty?
Ala.
Pokaż swój numer startowy. jedenaście na szczęście.
no, Fajne.
Ma imię?
Madzia. Ania. Kinga.
I?
Sandra. Martyna. Cześć Paulina.
Lila?
Tak, Hania.
Ala?
Natalia.
Okej.
Dorota.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
How are you?
Fine.
Good. Girls, good luck. I hope you have a nice dancing. If someone wants to win, you know, you have to give me hundred zlotys. And <laughs> we can arrange something. Okay, good luck. See you.
Cheer dance, dokładnie.
Znaczy...
Czyli takie disco dance, bardzo y, y, energiczny, nowoczesny.
Połączony z pomponami.
Na, na sam koniec, tak mi powiedział.
On nie będzie tańczył.
Jak? Powiedział mi, że tańczy na sam koniec.
Joel nie będzie tańczył.
Ale mi powiedział, że będzie tańczył specjalnie dla dziewczyn na sam koniec.
Nie ma nic.
Jesteśmy obydwie po Akademii Muzycznej, Czyli po choreografii.
okay.
No i tworzymy różne rzeczy, różne projekty. Działamy.
I cheerleaderki, i spektakle, i hip-hopowe. Od koloru do wyboru.
okay.
Nie stresować się chyba, to będzie Najtrudniejsze.
tak, stresu.
Przyszliście tutaj na casting do cheerleaderek Piasta. Będzie to grupa czternastu dziewczyn, które będą po prostu występować przed meczami, na różnych eventach związanym, związanymi z Piastem Gliwice. No myślę, że będzie to przede wszystkim dla Was fajna zabawa. Same też miałyśmy tutaj e, okazję tańczyć na rozpoczęcie w ogóle, jak otworzyli ten stadion te x lat temu. <laughs> No same wiemy, że wychodząc tam na środek jest super adrenalina i jest naprawdę Tak, dokładnie, są super emocje, więc życzymy Wam powodzenia.
cudowne doświadczenie.
Przede wszystkim się nie stresujcie.
Dzisiaj jeszcze mamy gościa specjalnego, który również was, was będzie oceniał. Jest to Joel. Więc słuchajcie, on tu jest głównym sędzią, on na wszystko patrzy.
Good luck. I, I don't know anything about this, so I just will see how you dance. If you move well, I will see.
Chwilkę. Dziękuję. Trzy.
Jak tam po zdjęciu?
Stres? Nie no, będzie fajnie.
Jaki masz numer? Dwa. Czyli druga wychodzisz, tak?
Oby szczęśliwy. Tańczyłam już kiedyś.
Tak? Gdzie?
Tak. Mażoretki, czyli też z pomponami, byłam na Mistrzostwach Świata.
Aha. A jesteś z Gliwic?
Jestem z Gliwic.
Są to jednak chłopaki z miasta, jest to drużyna miasta, więc czemu nie pokibicować?
Jak długo tańczysz?
O Jezu, ja tańczyłam dawno, dawno, ale myślę, że coś jeszcze pamiętam.
Okay.
Fajnie będzie kibicować naszym i pomagać.
It goes electric wavy when I turn it on. That hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. Magical.
I od razu ciach. Zamykam. Ciach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ile trwa opanowanie jednego takiego układu tak naprawdę? To jest godzin ćwiczeń.
Takiego jak teraz? To nie wiem, też tak z dwadzieścia minut, trzydzieści?
Tak.
Zawsze robiliśmy tak chyba, nie?
Dłużej, zależy jaki układ.
Tak? Ale żeby perfekt opanować, to już
To, to na pewno parę tygodni.
No
Parę tygodni ciężkiej pracy, żeby wystąpić w ciągu paru minut, tak?
Dokładnie.
Dobrze. Widzę, że jesteś przygotowana w kolorach niebiesko-czerwonych,
Tak, dokładnie. Przygotowałam się.
Co robisz na co dzień?
Tańczę i gram w siatkówkę.
Stres duży?
Nie, nie aż tak duży.
Jest lepiej, nie? Ostatnia próba?
O, nie wiem. <laughs> Chyba.
Pierwsza czwórka, dobra?
Dobrze, mam dużo energii strasznie i już, już chcę wyjść stąd i wiedzieć, czy się dostałam, czy nie.
A już coś powstał w twoim tańcu, tak?
E, bardzo fajny jest i szybki, fajna muzyka w ogóle, mega spoko.
E, jeszcze raz te ostatnie trzy dziewczyny pokazać numerki.
This one for me, yes.
Yes.
And this one.
Znaczy, ona ma to, że nawet jak coś nie dotańczy, to na nią się
Tak,
nice to see.
patrzy.
Nice to see.
No, dokładnie.
Yeah, exactly.
Ona się uśmiechnie.
Czy liderki jak bardzo wam pomagają podczas meczów? Czy uważasz, że to jest jakaś obecność ważna? Nie było ich długo.
Nie było ich dawno i nie wiem, czy były jak ja grałem tutaj? Nie wiem. Czy...
Były, były.
Nie, jak ja grałem, to nie było.
W wicemistrzowskim były na pewno.
No ja nie grałem, więc wiesz, ja tylko mogłem oglądać z trybun, nie?
Grałeś coś. Ubrały się już wszystkie?
Ubrały się już.
No to mogę wejść już, tak? Czy nie?
Tak, ale one się poprzebierały.
No się przebierały. Jak było?
Świetnie!
Jak się podobało?
Super!
A wy? Jak się podobało?
Świetnie było.
Tak, naprawdę? Przetrwałyście jakoś?
Świetnie.
Stresujesz się przed werdyktem?
No, troszkę się stresuję, zobaczymy co będzie.
Fajnie było.
A jak będzie teraz z werdyktem?
Mam nadzieję, że korzystnie.
Dziewczyny, które się dostały i teraz po każdej proszę o gromkie brawa. Numer dwanaście.
Trzynastka, piętnastka, szesnastka,
Bardzo mi miło. I to w ogóle fajnie, że tak szybko już się wszystko zacznie. Będzie okazja zobaczyć piłkarzy tak całkiem blisko, pomachać trochę pomponami, podopingować, więc super.
Nie no, bardzo, bardzo fajnie. Miła atmosfera.
Fajnie, bo nie wiedziałam, że się dostanę, bo jestem taka niepewna, ale będzie dobrze, czuję to wewnętrznie.
No, it was really nice. The girls dance well, they are happy. Sorry for who don't get in, but uh, they are nice, they enjoy, so it's perfect.
Bardzo się cieszę, fajnie, nowa przygoda.
Obie się dostałyście.
Tak, cieszymy się bardzo.
Dobra,
.